Witam bardzo serdecznie. Nazywam się Katarzyna Borowiecka, jestem dziennikarką programu Trzeciego Polskiego Radia. Bardzo się cieszę, że w tak licznym gronie się spotykamy dziś w drugim dniu przeglądu filmów Krzysztofa Zanussiego w kinie Kultura, przeglądu organizowanego przez Stowarzyszenie Filmowców Polskich. Ja się cieszę tym bardziej, że ten film, który będziemy mieli okazję dzisiaj zobaczyć, to jest rarytas pod wieloma względami, ale także dlatego, że bardzo rzadko można go zobaczyć na dużym ekranie. Proszę Państwa, to myślę, że nie zwlekajmy dłużej. Zapraszam na scenę nasz gość, bohater przeglądu, Krzysztof Zanussi. Tak jak wspomniałam, Imperatyw, oczywiście scenariusz, reżyseria Krzysztof Zanussi. Rok osiemdziesiąty drugi to była premiera tego filmu i powiedziałam, że rzadko bardzo mamy okazję, choć na Camerimage chyba, na festiwalu, nie tak dawno można było film zobaczyć. Więc chciałam pana na początek, zanim wejdziemy trochę głębiej, być może w tę historię i też w historię powstawania tego filmu, zapytać, skąd się bierze właśnie to, że on tak rzadko jest możliwy do obejrzenia przez publiczność.
Mój Boże, to nie jest film komercyjny, który by stanowił jakąś wielką wartość dla dystrybutorów. On miał swój obieg w czasach stanu wojennego, więc w Polsce nikt o nim nie słyszał. Po tym, jak już ustrój nam się zmienił, czy żeśmy go zmienili, to był raz wyświetlony w telewizji i to jest obraz zdjęty z telewizora, więc już najgorszy możliwy, ale jedyny dostępny. Także proszę o zrozumienie. Mamy jedną kopię trzydzieści pięć milimetrów, która spoczywa u nas gdzieś w archiwum, ale nie ma nikogo, kto chciałby wyłożyć pieniądze na rekonstrukcję filmu, który nie jest naszą własnością, a producenci tego filmu dawno rozpieszli się po świecie, jak to często bywa. No i to tyle, ponieważ ten film dla mnie kojarzy się ze stanem wojennym, bo w trakcie zdjęć tego ranka dwunastego dowiedziałem się, że, że to był ranek dwunasty czy, czy trzynastego, no bo to prawda w nocy się stało, o północy wprowadzono stan wojenny, więc no taka zawsze mam taki dreszcz grozy, kiedy zdałem sobie nagle sprawę, że, że jakby ojczyzna mi się gdzieś oddaliła.
trzynastego grudnia.
No ale to, to są moje subiektywne wspomnienia. Natomiast jest tym filmem oczywiście masa związanych różnych zdarzeń i przygód. To jest jeden z dla mnie najwa- moich najważniejszych filmów. Nie mnie sądzić oczywiście, co mi się udało, co jest ważne, ale ja do tego zawsze bym go wymieniał wśród kilku, na których najbardziej mi zależało. On jest osnuty na jakimś <clears throat> impulsie wziętym z życia, ale to nie ma żadnego znaczenia dla, dla oglądu. Może jedna rzecz jest jeszcze warta wspomnienia, mianowicie Było przyjęte, ja myślę jeszcze o tej Polsce Jaruzelskiego sprzed stanu wojennego, że jeżeli nam proponowano komuś z naszych filmowców film za granicą, no to trzeba było złożyć scenariusz w K C, oni to przeglądali, patrzyli, czy nie ma, czy jest jakieś, czy można postawić nihil obstat, tak jak stawia cenzura kościelna, powiedzieć, dobrze, niech pan sobie dokręci. Trzeba było zawrzeć umowę przez Film Polski, zapłacić dość łagodny haracz dwadzieścia procent dla <clears throat> filmu polskiego i legalnie pracować. No i ja ten film złożyłem gdzieś tam parę miesięcy przed realizacją i nagle dostałem telefon, proszę się zgłosić osobiście, nie ma zgody. No byłem przecież zadziwiony, rzecz się dzieje na, w małym uniwersyteckim miasteczku na pograniczu Francji i Niemiec. Dotyczy matematyków. Coż oni wymyślili? No pobiegłem natychmiast, a oni mówią, proszę pana, to tak nie ma. U pana jest postać kapłana Batiuszki, który jest prawosławny. Jeśli kto jest białym Rosjaninem. Jeśli ktoś taki pojawia się w scenariuszu, to zgodę musi wy-, wyrazić ambasada radziecka. I ona z pewnością tej zgody nie wyrazi, żeby Polak coś opowiadał o Rosjanach na emigracji. Na co ja wiedziony zdrowym odruchem chwyciłem długopis i powiedziałem, to w gruncie rzeczy jest błąd maszynowy, ten kapłan jest Serbem, a z Jugosławią nie mamy takiej umowy. I tą drogą, zobaczycie, on mówi po rosyjsku, ale nazywa się Serbem, żeby było bezpieczniej. No więc takie to były dziwne czasy.
Sprytny fortel. <laughs> To może przy tym wątku bym została, choć nie powiedziałam tego na początku, ale warto zaznaczyć, że film na festiwalu w Wenecji został nagrodzony nagrodą specjalną jury i także nagroda aktorska dla Roberta Powella, znakomitego. I myślę, że do niego jeszcze bym wróciła za moment, ale chciałam trochę się uchwycić właśnie tego prawosławia, bo oczywiście ten film też koresponduje czy dialoguje z iluminacją, którą w ramach przeglądu Państwo wczoraj mieli e, przyjemność, okazję oglądać, przypomnieć sobie, bo przecież to film, który bardzo mocno jest w naszym polskim takim kulturalnym, moralnym także krwiobiegu. Natomiast chciałabym pana zapytać, oczywiście znowu tutaj jest młody naukowiec, tym razem matematyk, ma na imię Augustyn, znowu to jest imię znaczące, ale chciałam zapytać o ten wybór właśnie, że to duchowny prawosławny, że to ten Kościół Wschodni tutaj pana zainteresował. Czy za tym też stało ten fortel wspaniały, ale chciałam zapytać, co za tą decyzją stało scenariuszową?
Ponieważ ja mam <clears throat> do skontrastowania Scjentystę, agnostyka, to wydawało mi się, że najbardziej ten kontrast będzie widoczny wobec prawosławia, gdzie pojęcie świętości, sakrum jest bardzo eksponowane i pojęcie tajemnicy jest bardzo eksponowane. Bardziej niż w wyznaniu, do którego sam się przyznaję. Katolicy to mniej akcentują. Ja wprowadziłem ten dialog, no bo to jest, prawda, historia o tych prawosławnych na emigracji, więc o takiej tak. grupie szczątkowej, która no zawsze dość wysoko mierzy, bo te grupy, które są mniejszościowe, zwykle dają nam dobry przykład cnót, które głoszą, lepszy niż te grupy, które są większością. I tak to było. Ja zresztą, to może to Państwo w filmie znajdą echo tego dialogu, próbowałem przez prawosławnego biskupa Monachium uzyskać zgodę na zdjęcia w świątyni w Baden-Baden. Opowiedziano mi, ten biskup, który przeczytał scenariusz, powiedział, że jest mi ogromnie wdzięczny za całą życzliwość, którą on czuje do prawosławia, którą ja wyrażam w tym filmie, ale niestety to jest zły adres. On nie może mi dać takiej zgody. Spytałem dlaczego. Powiedział, proszę pana, to jest poza ludzką władzą. Ten, ta przestrzeń jest poświęcona i ja nie mogę zawiesić tego, co się raz stało. A w świętym miejscu nie można kręcić filmów, więc niech pan sobie wybuduje dekorację. Na co mój budżet nie pozwalał, ale znaleźliśmy jedną świątynię prawosławną, która przechodziła co tydzień z rąk prawosławia tego metropolitalnego moskiewskiego w ręce tego emigracyjnego i była święcona ra- dwa razy w tygodniu. No więc ci powiedzieli, że na to się zgodzą, bo już tu gorzej nie może być.
Czy jest jakiś pomiędzy, które może pan wykorzystać między tymi momentami?
To odnowiliśmy im tę świątynię, więc mam wrażenie, że pewną zasługę odnieśliśmy.
W roli głównej Robert Powell w tym filmie, aktor, którego twarz, nawet jeśli państwo nazwiska nie pamiętają, to doskonale państwo znają. Chciałam pana, panie profesorze, zapytać, bo skądinąd wiem, słyszałam to gdzieś, kiedy pan opowiadał, że, że po zobaczeniu go w pewnej roli, pan o nim właśnie myśląc pisał ten scenariusz i tę postać Augustyna.
Tak, ja zresztą no, wydobyłem od niego taką wstępną obietnicę, że on się zgodzi zagrać, bo on był w tym momencie rozchwytywanym aktorem, dlatego że zagrał Chrystusa w Jezusie z Nazaretu Zeffirellego. A to był najbardziej wtedy eksploatowany film biblijny, powtarzany we wszystkich telewizjach Europy i świata chyba.
w okresie Wielkiej Nocy.
Wciąż jest.
I w dodatku, i myślę, że jest z tych biblijnych filmów ciągle chyba najlepszy, najbardziej taki zrównoważony, powiedziałbym. Ale sam Robert, którego namówiłem, powiedziałem, że ja coś takiego piszę, pod warunkiem, że ty się zgodzisz w tym zagrać, bo nie mam pomysłu, kto inny miałby to zrobić. I w końcu no on się tak posłuchał, co to będzie i powiedział, że się zgadza, mimo że powiedziałem, na pewno to będzie nie zupełnie śmieszne honorarium w stosunku do tych, które ten pobierasz. Ale on powiedział, to mogę zaryzykować. I miał zawsze taką odwagę. Jeszcze raz potem kiedyś z nim pracowałem. To wielki aktor, ale taki właśnie naznaczony tą rolą, po której właściwie nie wiadomo już, co można grać więcej. To jest też pewna, pewna pułapka dla, dla aktora. A z kolei Robert powtarzał mi, że jednym z największych utrapień, jakie towarzyszą mu po tym filmie Zeffirellego, szczególnie w Ameryce Południowej, on znajduje swoje fotografie na ołtarzu. Dlatego, że ludzie wycinają z różnych... Bo on tak dobrze wygląda jako Chrystus. Tak, takiego Chrystusa bardzo wiele osób by chciało. No więc go sobie wykupują z okładek gazet i wkładają na ołtarz, a on potem ucieka z tych kościołów przerażony, że ktoś przed nim uklęknie.
Pozwoli pan i pozwolą państwo, że ja też zatrzymam się przez moment na takiej no, ściśle anegdotycznej stronie, bo wiem też, że ta propozycja, żeby to właśnie Robert Powell za to śmieszne honorarium w jego, według jego standardów ówczesnych, jego gwiazdy międzynarodowej kina, wystąpił w filmie, producent nie wierzył za bardzo, że do tego dojdzie. Gdyby pan mógł o tych perypetiach opowiedzieć, no jest też piękna historia odbierania Roberta Powella z lotniska.
No właśnie, bo moi, moi producenci, którzy byli skromnymi producentami, mówili, nie mam na piśmie podpisanej umowy, a do tego trzeba by lecieć specjalnie do Londynu, oni byli dosyć niechętni, mieli lokalnego aktora z Saarbrücken i mówili, niech pan to kręci, z nim będzie, będziemy bezpieczni. No a ja tutaj chcę strasznie tego aktora i mówię, no on mi to powiedział w tele, przez telefon, no nie mam na piśmie. No nie, to my w to nie wierzymy. I <laughs> tu był kłopot, bo ja musiałem zadzwonić do Roberta i powiedzieć, słuchaj, nie przysłałem ci biletów, wtedy to nie było takie proste jak dzisiaj. Zwrócimy ci natychmiast koszt, przylatuj no na swój koszt do, do Frankfurtu. No i razem z moim asystentem, nowym, zupełnie nieznanym mi człowiekiem, jedziemy w stronę Frankfurtu, a tam akurat były zamieszki w związku z budową trzeciego pasa startowego, dla, dla którego trzeba było wyciąć kawałek lasu. Ekologiści zrobili jakąś ogromną zadymę.
I nas tym samochodem zatrzymują, mówią, jedźcie państwo na stację kolejki i dojedziecie S-Bahnem, bo samochodów na lotnisko nie puszczamy, bo płoną, bo ci ekologiści podpalają właśnie samolot, samochody. No i ja zrozumiałem, że to już jest znak opatrzności, że ja tego filmu nie zrobię, ale mój asystent, dzisiaj jest dyrektorem z dużego banku, z film porzucił, ale inteligencję zachował. <laughs> Więc powiedział do mnie, niech pan chwilkę poczeka, zapytał mnie, czy mam jakieś dziesięć marek w bilonie, w, najlepiej w bilonie. Pobiegł i po chwili wrócił z dwoma czap-, czapeczkami firmy Hertz, która wypożycza samochody. Powiedział, niech pan nałoży jedną, ja nałożę drugą, podjeżdżamy do policjantów i mówimy, jedziemy ratować nasze samochody. A ci zasalutowali, przepuścili, no bo to jest firma wynajmująca samochody, a tam ktoś je podpalał. No i tak dopadliśmy Roberta w ostatniej chwili, jak już właśnie chciał wykupywać bilet powrotny do Londynu. W poczuciu, że zrobił wszystko, co było w jego mocy, nie udało się, widać, tak miało być. No ale miało być odwrotnie i on tę rolę zagrał.
Jeszcze o jedną aktorkę chciałam zapytać, choć przy tym wątku aktorskim przez moment później jeszcze chciałabym pozostać, ale po raz drugi wtedy u pana na ekranie Leslie Caron się pojawia. Spotkali się państwo w jury.
Tak,
San Sebastian? Proszę mnie skorygować, jeśli się mylę.
tak, to było w San Sebastian. Leslie Caron jest francuską, która zrobiła no, w swoim czasie oszałamiającą karierę, karierę w Hollywood, bo to jest yy, Amerykanin w Paryżu, to Gigi, no to były filmy rozchwytywane.
Gigi.
Ona była aktorką musicalową, bo i tańczy, i śpiewa. I oczywiście jest aktorką dramatyczną. W jury polubiliśmy się bardzo, bo to było takie osobliwe jury w San Sebastian, gdzie osądzaliśmy filmy, to niby banalne, ale także gastronomię. Otóż codziennie w innej restauracji oferowano nam inne jedzenie i słuchajcie, naprawdę debaty na temat y, klusek były dużo głębsze niż na temat filmów. I tutaj Leslie była bardzo nieprzejednana w swoich poglądach, co jest dobrze, a co, nie źle, co jest źle ugotowane. Polubiliśmy się i potem ona zgodziła się u mnie zagrać w kontrakcie, co też się stało i to było no, jednak pewną rewelacją, bo przyjechać do takiego no, kraju, który nie był w obiegu kultury zachodniej, no to była z jej strony taka manifestacja bardzo przyjazna. I od tego czasu jeszcze kilka razy pracowaliśmy razem i między innymi Imperatyw. To jest właśnie rezultat tego, żeśmy się znali, lubili. To jest nawet nieduża rola, ale ona była jakby bardzo od początku po mojej stronie. Była też w jury w Cannes, kiedy ja dostałem nagrodę za najlepszą reżyserię za Constance. Także to był czas, kiedy się wiele rzeczy splotło szczęśliwie. Tu zobaczycie jeszcze paru aktorów w epizodach.
Jest Zbyszek Zapasiewicz, któremu się udało przyjechać, i jest pan Priwiezjencew, który grał u mnie w wielu filmach maleńkie epizody, tu gra takiego zabandażowanego szaleńca i ten bandaż mnie uratował, bo on wrócił na sobotę przed stanem wojennym do kraju i oczywiście tam drzwi się zatrzasnęły i on nie mógł przyjechać, kontynuować roli. Na szczęście jako postać jest tak zabandażowany, żeśmy kogoś innego zabandażowali <laughs> i tego bardzo nie widać. Natomiast, już Państwu tak wspominając tamte czasy opowiem, że zmusiłem moją produkcję, oni tutaj już byli ustępliwi, bo jednak współczuto nam bardzo tego stanu wojennego i zwrócili się do polskiej ambasady w Bonn, żeby zapłacić odszkodowanie za to, że aktor, którego obecność gwarantowała polska firma Film Polski, z jakichś powodów nie przyjechał, oni ponieśli straty. I namówiłem ich, żeby napisali, że w przeciwnym wypadku, jak do pierwszego stycznia nie znajdzie się taki przelew albo nie przyjedzie ten aktor, to będziemy musieli wnioskować do komornika o zajęcie prywatnych samochodów pracowników ambasady. <laughs> No każdy prawnik wie, że to jest idiotyzm kompletny, ale udało mi się uprosić, żeby taki, taką pogróżkę zawarto w tym tekście. Nikt tego nie chciał wyraźnie podpisać, ale to drobiazg.
Chciałam, bo pojawiły się nazwiska znakomitych aktorów, aktorek, trochę może szerzej zapytać, czy rzecz um, niekoniecznie tylko do tego filmu się ograniczającą. Jestem przekonana, że pan, że pan gdzieś już pewnie i nie jeden raz o tym mówił, ale to, że ta rola Augustyna powstała specjalnie dla Roberta Powella, wydaje mi się, tutaj jest pewna intymność tej relacji reżyser-aktor i to, że on właśnie musiał to zagrać, bo był ten niemiecki aktor, którego panu proponowano i też gdzieś pan mówił, że akurat do tego aktora Mathieu Carrière też miał pan zaufanie, ale to nie była dla niego rola, więc chciałam pana zapytać z tej reżyserskiej perspektywy, czy też autora scenariusza, na czym ta pewność polega, że to właśnie ten człowiek, a nie żaden inny?
Wie pani, do tego bardziej pasuje taka metafora krawiecka. Mianowicie czasem się kupuje ubrania takie szyte standardowo, mhm. a czasem się szyje na miarę. I jak jest rola uszyta na miarę, to na nikim to nie będzie leżało tak dobrze, jak na tym modelu, dla którego to zostało uszyte. I czasem to jest tak, że to jest niepowtarzalne, że to ta chemia, jak to mówimy metaforycznie, działa tylko w jednym wypadku i w innym będzie już doskwierała. Ja miałem wielokroć problemy z tym, że bardzo dobrzy aktorzy, <clears throat> jak mieli mówić te moje dialogi, które napiszę, to były takie, było takie poczucie, że się nauczyli na pamięć, ale przecież on nie wie, co mówi. Mówi jak papuga, no bo jak musi udawać matematyka czy filozofa, a nim zupełnie nie jest, to mu te słowa nie leżą w ustach po prostu.
Natomiast tu wiedziałem, że Robert jest człowiekiem, którego to głęboko obchodzi. Tu jest jeszcze jedna aktorka, która jest gwiazdą dla Francji pierwszej wielkości, Brigitte Fossey, ta, która grała no, w kilkudziesięciu, ale nawet chyba ponad stu filmach francuskich. I to tej wielkiej klasyki zaczynała zresztą jako dziewczynka w tych torach, któż to René Clément chyba kręcił. Ale w każdym razie to był też no, warunek tego filmu, że Francja weszła kapitałowo, dlatego że miała swoją gwiazdę. Także to była rzecz rzeczywiście... A jeszcze do tego robiliśmy to jako film czarno-biały, co było dosyć trudne, bo bardzo biedne produkcje mogły robić łatwo filmy czarno-białe i bardzo bogate produkcje. Spielberg też mógł. Ale taka średnia, jak właśnie Imperatyw, to mówiono mi, że to się nie da sprzedać do telewizji, bo telewizja wtedy jeszcze ludzie dość świeżo byli po zakupie pierwszego kolorowego telewizora i będą rozczarowani, że im ktoś pokazuje film czarno-biały. I myśmy, no, w związku z naciskiem marketingowców, żeby ocalić naszą koncepcję z, z Idziakiem, który był operatorem, powiedzieliśmy sobie, że ostatnią sekwencję filmu nakręcimy w kolorze, a to wtedy już się w programie telewizyjnym napisane czarno-biały i kolorowy. To, to, tak, czyli uspokaja i to przeszło.
Czyli już przeszło.
Zobaczycie, bo zresztą no, tu bardzo zła kopia, ale to przejście z czarno-bieli do koloru jest dość zgrabne, dlatego że nam pogoda spomogła i był taki zupełnie olśniewający biały śnieg, że żadnej barwy w nim nie było. Dopiero jak się twarz ludzka pojawia, to okazuje się, że przed chwilą była czarno-biała, a już jest, już jest kolorowa.
Ale czy ja mam rozumieć i czy my mamy rozumieć, że w związku z tym nie należy doszukiwać się żadnych innych interpretacji tego przejścia z czerni i bieli do koloru, <laughs> tylko wyłącznie tę bardzo <laughs> konkretną?
Nie, no to musiało mieć jakiś sens i to jest ten czas, kiedy mój bohater jakby osiąga równowagę i to jest, to jest to oczywiście to było miejsce całkowicie dramaturgicznie dopuszczalne, tyle, że ja bym się nie upierał przy tym rozwiązaniu, gdyby mnie nie zmuszono.
Bardzo ważne są te konteksty i bardzo ciekawe. Jeszcze, ponieważ padło nazwisko Sławomira Idziaka, to wczoraj słyszałam w spotkaniu tutaj przed pokazem filmu Iluminacja, został pan zapytany o Edwarda Kłosińskiego i to oczywiście drugi operator, z którym pan wielokrotnie pracował, ale wspomniał pan o Sławomirze Idziaku, padły takie słowa, Idziak wymysła, wymyślał pomysły, od których mi włosy stawały na głowie. Więc też o tę współpracę teraz, po tej z aktorami chciałam pana zapytać, czy przy tym filmie też takie pomysły się wydarzały, no ale też bardziej ogólnie o tę pana współpracę z, ze Sławomir, Sławomirem Idziakiem.
I to po prostu polegało na tym, że no jesteśmy, mamy bardzo kontrastowe temperamenty, nawet kontrastowe gusta, aczkolwiek bardzo wiele wspólnych przekonań ze Sławkiem. Jesteśmy naprawdę przyjaciółmi, tak jak i byłem z Kłosińskim.
Tylko rzeczywiście on czasami stawiał sprawę na głowę, czasami proponował inscenizację zupełnie zwariowaną i czasami ja to kupowałem i to jest jego zasługa. Jak zobaczycie Państwo mojego bohatera wychodzącego przez okno i wspinającego się po ścianie, to to w scenariuszu było napisane dużo tak bardziej konwencjonalnie, a Sławek się uparł, żeby to zrobić tak absolutnie skrajnie i tak to jest na samym początku filmu.
Jest też takie piękne ujęcie z drugiej strony, jak rozumiem, ulicy, okna i od, od, odjeżdżające.
Proszę Państwa, ale tam jest taki motyw na początku, który chętnie wskażę palcem, bo to jest motyw, który jest dla dzisiejszego świata zrobił się dosyć trudny.
Mhm. Aha.
Myśmy, moje pokolenie, myśmy się wychowali w poczuciu, że właściwie wszystko w życiu jest nieodwracalne. Ale pokolenie komputera wie, że jest ten klawisz delete i można się cofnąć. I ma to złudzenie, że co się stało, to się odstanie. No a przysłowie mówi, co się stało, to się nie odstanie. I na przykład mnie zdumiewa zuchwalstwo ludzi, którzy przyjmują tatuaże. No tatuaż jest, może się podobać lub nie, nie mam do tego, nie mam ochoty o tym w ogóle rozmawiać, ani sądu wydawać. Tylko ja pamiętam, jak bardzo było w czasie wojny, ojciec mi opowiadał, jakie to było ważne, żeby nie mieć znaków szczególnych, bo wtedy można się było lepiej ukrywać. A nie daj Boże, jak był jakiś znak szczególny i to zanotowali, a wtedy wpisywano właśnie między innymi tatuaże do, do dowodów osobistych, do kenkarty, to wtedy już nie było ucieczki. No a jak teraz myślę o tylu ludziach, którzy nie da rady, tego się nigdy nie da zlikwidować. Widziałem wszystkie próby usuwania tatuażu, to jest niemożliwe. To jest zawsze do rozpoznania. To jest po prostu igranie z tą nieodwracalnością. I tu zobaczcie Państwo na początku scenę spadającego śniegu. I ona jest taką właśnie metaforą mojemu bohaterowi, jako matematykowi to się właśnie kojarzy z takim zobrazowaniem czegoś nieodwracalnego. Śnieg musiał spaść z dachu, bo przyszła odwilż. I akurat w tym momencie, a nie w innym to się stało. No jak ktoś ma jakieś takie filozoficzne zacięcie, to widzi świat też w takiej perspektywie.
Ja bym jeszcze z mojej perspektywy widza oczywiście, ale e, znaczące na różne sposoby wydaje się to, że zaczyna się od okularów i kończy sceną z okularami, prawda?
Tak, to taka, taka winietka, która się zdarza. Ja sam jestem okularnikiem, więc siłą rzeczy przywiązuję do tego szczególną wagę. Tu jeszcze tego, to jest taki profesor matematyki, który tu się pojawia i to jest wielki aktor szwajcarski, pan Steinert, w swoim czasie gwiazda pierwszej wielkości, ale teatru szwajcarskiego. I on gra tego Rosjanina, który się nazywa Serbem, żeby nie drażnić ambasady.
Natomiast w roli Baciuszki yy, mówi, występuje Jan Biczycki. To jest polski aktor, który emigrował do Niemiec, jest, był dwujęzyczny, a w ogóle to był twórcą Stodoły i on wystawił pierwszy Króla Ubu, zanim doszło do emigracji, na której no, odniósł ogromny sukces, bo uważany był za klasyka sceny niemieckiej, mimo że był Polakiem, ale niemiecki miał opanowany w doskonały sposób, zresztą tak samo jak Konrad Swinarski, oni byli nierozpoznawalni. Czy Erwin Axer, to byli ci ludzie, którzy, których język niemiecki łączył z resztą Europy i to jest też dość ciekawy fenomen, bo to dzisiaj już jest bardzo rzadkie.
To mają Państwo pewien kontekst, dużo kontekstów do odbioru tego filmu, ale myślę też, że to jest bardzo ważna, a użyję takiego frywolnego może słowa, przygoda erudycyjna, ale także taka, która zmusza do myślenia i bardzo Państwu zazdroszczę tego seansu teraz. Zresztą może też zostanę na tym seansie. Panie profesorze, bardzo dziękujemy za to spotkanie dzisiejsze i oczywiście zapraszamy na jutro, prawda?
Będę oczywiście, jestem tak wzruszony faktem, że tylu państwa, z Państwa przyszło. Taka pogoda, deszcz będzie padał za chwilę, a Państwo tutaj. No ja
Czy gorąco, czy deszcz, na filmy Krzysztofa Zanussiego publiczność wypełnia salę.
bardzo dziękuję, bardzo.
Krzysztof Zanussi.